Andrzej Piaseczny był o włos od tragedii. W tym wypadku zginęło aż 16 osób. Byłem tam? Andrzej Piaseczny wspomina, że jego wakacyjny pobyt w Lizbonie niemal zakończył się dramatem. Artysta wyznał, że znalazł się w miejscu, gdzie chwilę później doszło do tragicznego wypadku kolejki linowo-terenowej Gloria. W katastrofie zginęło aż 16 osób. Andrzej Piaseczny od lat należy do grona najpopularniejszych wokalistów w Polsce. Wokalista znany z przebojów takich jak Prawie do nieba czy Śniadanie do łóżka, regularnie przypomina o swojej obecności na scenie muzycznej. Niedawno wystąpił w duecie z Margaret na Top of the Top Sopot Festival. Byłem w tym miejscu, dramatyczne wyznanie Piasecznego. W rozmowie z Dzień Dobry TVN Andrzej Piaseczny zdradził, że dosłownie o włos minął się z tragedią, do której kilka dni temu doszło w stolicy Portugalii. Przypominamy, że jedna z największych atrakcji turystycznych miasta, kolejka Gloria, wykoleiła się i runęła z ogromną siłą. Zginęło 16 osób, a ponad 20 zostało rannych. Wśród poszkodowanych znaleźli się turyści z różnych krajów, a burmistrz Lizbony Carlos Moedas ogłosił trzydniową żałobę narodową. Nie macie prawa tego wiedzieć, ale wczoraj wróciłem z Lizbony. Otóż dokładnie dzień wcześniej byłem w tym miejscu. Nie wsiedliśmy do kolejki, przypis redakcji, ale byłem tam, kiedy ta historia się wydarzyła, mówił. Polecamy. Piasek nie ukrywa partnera. Wiemy, jak Andrzej Piaseczny nazywał kochanego. Artysta wspomniał także o błyskawicznych działaniach służb ratunkowych, które mimo trudnego dojazdu do centrum miasta szybko zabezpieczyły teren. Piaseczny po powrocie do kraju opisał, jak wielkie miał szczęście. Po powrocie z podróży Andrzej Piaseczny podzielił się swoimi przemyśleniami w mediach społecznościowych. Człowiek nie zdaje sobie zwykle sprawy z tego, jakie ma wielkie szczęście. Wyjechać, wrócić, zalać język pysznościami, ramiona słońcem. Codzienne cudowności. Dzień wcześniej, dzień później. Wielkie szczęście, którego zdarzyło się innym nie mieć, napisał Andrzej Piaseczny.